Witam Cię w kolejnym odcinku podcastu Lepszy Ty. Ja nazywam się Sebastian Żukowski i jestem entuzjastą rozwoju osobistego oraz zawodowego w każdej postaci i każdej formie. Nie ma znaczenia, na jaki kierunek rozwoju się zdecydowałeś, ponieważ sam obrany cel jest już Twoim sukcesem. Dokładnie. Wartościowy, zdefiniowany cel jest Twoim sukcesem, więc rozwijając się, zawsze wygrywasz. Kilka minut dziennie, regularnie, w skali długofalowej potrafi zmienić Twoje życie. Lepszy Ty to wiedza o psychologii, coachingu oraz rozwoju osobistym i towarzyszących im obszarach. Wierzę, że znajdziesz tutaj odpowiedzi na wiele pytań, a sama wiedza będzie dla Ciebie wartościowa i inspirująca. Zapraszam serdecznie. Drogi słuchaczu, witam Cię w kolejnym odcinku, w którym zmierzymy się z dość wymagającym tematem, jakim jest osobowość człowieka. Ta nazwa, ten zwrot, osobowość, jest zapewne Ci znana od bardzo dawna. I w naszej kulturze, w naszej społeczności jest często synonimem słowa zwrotu charakter. Nie jest to do końca to samo, ponieważ charakter stanowi część naszej osobowości. Osobowość jest to coś bardzo głębokiego, coś, co nas określa w całości, naszą psychikę, sposób zachowania, funkcjonowania. To, jaką ekspresję wyrażamy każdego dnia, jacy jesteśmy w relacji z innymi ludźmi, jakie decyzje podejmujemy, jak reagujemy. To jest osobowość, która jest tworzona właśnie przez charakter i przez nasz temperament. I bardzo ważne jest to, żeby pamiętać, że osobowości samej w sobie nie jesteśmy w stanie zmienić. Możemy na nią w jakiś sposób wpłynąć, możemy ją zmodyfikować, ale co do w całości takiej naszej osobowości nie jesteśmy w stanie zmienić. Jest to zbyt głębokie, jest to bardzo głęboko wdrukowane w nasz mózg, w nasz umysł, żebyśmy byli w stanie to zrobić. Sam charakter i sam temperament oczywiście tak. Pewne cechy naszego charakteru, nad nimi pracujemy od bardzo dawna, będąc świadomymi tego, które z nich <clears throat> chcielibyśmy zmienić lub wzmocnić, możemy to zrobić, pracując oczywiście w jakiejś skali czasu. I dlatego to jest ważne, że realnie możemy dzięki temu kształtować naszą postawę. Możemy realnie dzięki pracy nad własnym charakterem, nad tym, jaki jest nasz temperament, również kształtować, rozwijać się. Współczesny świat oczekuje ludzi, my oczekujemy generalnie ludzi, którzy w kontaktach, którzy są transparentni, którzy są autentyczni, którzy są prawi, prawdomówni, rzetelni, uczciwi, na których można polegać, którzy mają w sobie empatię, którzy są też uprzejmi, tak? I w jakiś sposób delikatni i szanują innych, szanują też siebie.
Jakby nie mówić, są to cechy charakteru, które no nie są powszechnie występujące u wszystkich, ale świat popandemiczny, a obecnie świat, który żyje w realiach wojny, gdzie jest duża ilość lęku, strachu, niepewności i pytań, co będzie jutro, sam w sobie oczekuje właśnie takich postaw, oczekuje takich osób, które będą same w sobie silne, ale też dzięki temu my możemy realnie zmieniać świat na lepsze, możemy realnie czynić go piękniejszym, poprzez to, że będziemy mieli konkretne, prawe, dobre postawy i dobry charakter. W tym odcinku, mówiąc o osobowości, chciałbym się skoncentrować na jednej z teorii, która mówi o warstwowości naszej osobowości, które nadają jej głębię. Jest to teoria, którą zaczerpnąłem, czy właściwie zapoznałem się z nią w książce Roberta Greene Prawa ludzkiej natury. I ta teoria sama w sobie jest dosyć przemawiająca, jest dosyć taka, no, ją bardzo fajnie ją można odnieść do nas samych. Dlatego chciałem Ci ją dzisiaj przedstawić, co też w jakiś sposób pokaże Ci, jak bardzo głęboka, jak bardzo rozległa jest nasza osobowość i dlaczego właśnie jest tak trudno ją zmienić. Na samym początku warto podkreślić, że i warto sobie tak jakby zwizualizować, że my jako ludzie, jako gatunek bardzo często powielamy te same błędy. Jest jakiś schemat, który powoduje, że wracamy właśnie do tego, co wcześniej już tak jakby przerabialiśmy i mamy taką skłonność do tego, że właśnie powtarzamy takie same decyzje i stosujemy identyczne metody działania w obliczu problemów. Także to tylko świadczy o tym, jak nasza osobowość, jak głęboko jest w nas zakorzeniona i wygrawerowana. Właściwie to jest właściwie dobre słowo, wygrawerowana, że zmusza to nas do działania w określony sposób, co pozostaje poza naszą świadomością i kontrolą. Jest to widoczne dla naszych znajomych, dla naszych bliskich, którzy nam mówią: znowu robisz to samo, albo znowu stosujesz ten sam schemat, znowu się wiążesz z kimś, z kim nie powinieneś, on do ciebie nie pasuje, jest to kopia tego kogoś, z kim byłeś lub byłaś wcześniej, tak? My tego nie jesteśmy w stanie zauważyć, nie jest to dla nas widoczne, jest to poza naszą świadomością. I charakter to jest coś takiego, charakter, osobowość to jest bardzo głęboki obszar, Zgodnie z tą teorią ma ona 3, a nawet 4 warstwy, tak, nasza osobowość. I pierwsza i najgłębsza warstwa to odniesienie do naszej genetyki. I wywodzi się ona ze szczególnego sposobu, w jaki zaprogramowany jest nasz mózg, co predysponuje nas do określonych zachowań lub preferencji. Na przykład to, że jesteśmy albo introwertykami, albo melancholikami, lub flegmatykami, lub ekstrawertykami. To jest ta pierwsza warstwa, która <clears throat> jest tą taką warstwą najgłębszą. Generalnie ma ona odniesienie do naszej genetyki. Druga warstwa, która znajduje się tuż ponad pierwszą, jest to warstwa, która wywodzi się z najwcześniejszych lat życia i pochodzi ze szczególnego rodzaju przywiązania, jaki wytwarzamy wobec matki i innych opiekunów. W pierwszych 4-5 latach życia nasz mózg jest szczególnie plastyczny. Znacznie bardziej odczuwamy emocje i tworzą się ślady pamięciowe, które są najgłębszymi śladami pamięciowymi. Nic później nie jest tak głębokie jak w tych kilku pierwszych latach naszego życia. I w tym okresie jesteśmy bardzo podatni na wpływy innych oraz na wszelkiego rodzaju doświadczenia. I jest to taki wpływ i ma to takie oddziaływanie, że później rzutuje na nasze całe, całe życie. Warto podkreślić, że ten okres początkowo naszego życia, kilku lat, jest czasem, w którym tworzymy bardzo głębokie schematy właśnie funkcjonowania i przywiązania. I psychologowie zdefiniowali 4 takie główne schematy, którymi są wolność i autonomiczność, odrzucenie, wplątanie, ambiwalencja oraz dezorganizacja. Także możemy się tylko domyślić, że na przykład dzieci rodziców z wzorcem odrzucenia wykazują tendencję do unikania wszelkich sytuacji o negatywnie emocjonalnym charakterze, a na przykład dzieci z syndromem wplątania ambiwalencji odczuwają głęboki lęk w relacjach z innymi ludźmi. Ogólnie rzecz biorąc, od najmłodszych lat każdy z nas ma pewien odcień charakteru. Może być wrogi lub agresywny, świadomy lub pewny siebie, lękliwy, zamykający się w sobie, czy też chciwy i żądny uwagi. Te dwie warstwy, o których wspomniałem, są tak głęboko w nas wdrukowane, że nie mamy świadomości ich istnienia. Z wiekiem formuje się trzecia warstwa na bazie tych dwóch pierwszych i ona powstaje głównie z naszych nawyków i doświadczeń. Musimy mieć świadomość tego, że w naszym życiu kształtujemy setki, jak nie tysiące różnych nawyków. Powtarzamy je też tysiące razy, więc ten obszar, ta warstwa trzecia jest również bardzo mocną warstwą. I każdy z nas może sobie tylko właściwie bardzo prosto zwizualizować, wyobrazić, jak trudno jest zmienić przynajmniej jeden nawyk, tak, który mamy. Wynika to z tego, że został on powtórzony tysiące razy Jest jeszcze jedna warstwa, czwarta, która często się rozwija w późnym dzieciństwie lub w okresie dojrzewania, gdy ludzie zaczynają sobie uświadamiać wady swojej osobowości, swój trudny charakter czy wady swojego charakteru i robią co mogą, aby je ukrywać. Można nazwać, że są to maski, które zakładamy na siebie, żeby pokazać najlepszą stronę, naszą najlepszą stronę. Jest to czwarta warstwa, czyli to umiejętność właśnie zakładania masek po to, żeby ukrywać nasze słabości. Czasami jest też tak, że rozwijamy w sobie sprzeczne cechy charakteru, co może wynikać z różnic między naszymi predyspozycjami genetycznymi a najwcześniejszymi doświadczeniami, które pochodzą od rodziców, którzy wpajają nam różne wartości. Przykładem takiej osoby jest Martin Luther King, który z jednej strony był osobą bardzo uduchowioną, bardzo szukającą, patrzącą głęboko w siebie, a z drugiej miał takie właśnie momenty, że chciał korzystać z życia w młodości, że miał taką naturę też osoby, która chciałaby się bawić, chciałaby poznawać świat. Co świadczy właśnie o tych sprzecznych cechach naszego charakteru, naszej osobowości. I teraz, co to jest siła charakteru? Co to jest siła naszej osobowości? Na pewno jest to coś, co pochodzi z naszej głębi, z naszego środka. Jest to sposób, w jaki sobie radzimy w trudnych sytuacjach, w sytuacjach bardzo wymagających, w sytuacjach stresowych, w sytuacjach, których się nie spodziewamy. Często się mówi, że właśnie takie sytuacje, takie momenty obnażają prawdziwą naturę człowieka, jego prawdziwy charakter. I jest to prawda. Jest to prawda, ponieważ każda niestandardowa sytuacja, każde niestandardowe wydarzenie, ono będzie w jakiś sposób determinowało uzewnętrznianie naszej prawdziwej natury, naszej osobowości. I każdy z nas, mi się wydaje, że niejednokrotnie, albo przynajmniej raz doświadczył w swoim życiu takiej sytuacji, że ktoś pod wpływem stresu lub sytuacji niespodziewanej zachował się inaczej niż próbował pokazać na co dzień. Musimy pamiętać, że w osobowości człowieka siła emanuje z poczucia osobistego bezpieczeństwa i własnej wartości, która umożliwia przyjmowanie krytyki i uczenie się z własnych doświadczeń. Oznacza to, że osoby o silnym charakterze nie poddają się łatwo, bo zależy im na tym, aby się dowiedzieć, jak mogą sobie radzić lepiej. Są nieustępliwe. Są otwarte na nowe pomysły i sposoby działania. Nie wykazują przy tym oznak konieczności naruszania podstawowych zasad, do których się stosują.
W obliczu przeciwności zwykle zachowują trzeźwość umysłu, radzą sobie z chaosem, nieprzewidywalnością, nie poddają się lękowi. Są słowne, są cierpliwe, dostosowują interes grupy do swojej obecnej sytuacji, nie na odwrót. Ludzie o słabym charakterze przyjmują przeciwstawną postawę życiową. Często przytłaczają ich okoliczności, więc trudno na nich polegać. Są nieobliczalni i skłonni do wykrętów. Najgorsze jest to, że nie uczą się. Nie uczą się na błędach, nie uczą się od innych, ponieważ nauka jest dla nich formą krytyki. Obcując z takimi osobami mamy taką... Czujemy się, jakbyśmy zderzali się ze ścianą, tak? Kiedy próbujemy im coś przekazać lub czegoś ich nauczyć, one generalnie słuchają, ale zaraz po bardzo krótkim czasie wracają do swoich starych schematów. W naszej ludzkiej naturze mamy skłonność do tego, że źle lub niewłaściwie interpretujemy osobowości osób, z którymi mamy do czynienia. Na przykład, kiedy przyglądamy się ludziom, często widzimy ich reputację, tak zwany mit, który ich otacza. Wierzymy, że osoba, która odnosi sukces, musi być z natury hojna lub dobra, że jest inteligentna, że zasługuje na to wszystko, co posiada. Ale jest tak, że ludzie sukcesu mogą być bardzo różni. Niektórzy dobrze radzą sobie z wykorzystywaniem innych do osiągania własnych celów. Pamiętajmy, że ludzie sukcesu mają tyle samo wad, co inni ludzie. Druga kwestia to mamy skłonność do uznawania tego, że jeżeli ktoś przyznaje się do określonego systemu wartości, to rzeczywiście taki system wartości stosuje na co dzień, co również czasami mija się z prawdą. To, co wspomniałem o błędnym, niewłaściwym interpretowaniu osobowości, natury innych ludzi, takie błędy poznawcze, jest jakby pierwszym krokiem do tego, jak oceniać ich osobowość, jak oceniać ich prawdziwą osobowość. A najistotniejszym wskaźnikiem umożliwiającym analizę osobowości innych ludzi są działania w skali czasu. I niezależnie od tego, co mówią o nauczkach, jakie dało im życie, jeżeli zauważymy, że powtarzają się pewne wzorce w ich zachowaniu, jest to dla nas sygnał, jasny sygnał, że z tą osobowością, z tym ich charakterem nie jest tak, jak do końca mówią. Musimy pamiętać o zasadniczej konsekwencji tego prawa. Ludzie nigdy nie robią niczego tylko raz. Mogą próbować się usprawiedliwiać, twierdzić, że przez chwilę stracili głowę, ale możesz być pewien, że cokolwiek głupiego zrobili, powtórzą to przy każdej innej okazji, bo zmusi ich do tego ich osobowość. I będą często powtarzać takie zachowania, Dlatego, że właśnie tak działa nasza osobowość. Jest to coś, czego nie jesteśmy w stanie czasami kontrolować, nie jesteśmy tego świadomi. Tak jak powiedziałem wcześniej, silny charakter, silna osobowość to jest coś, co widać w skali czasu. Coś, co widać, jak sobie radzimy w trudnych sytuacjach, jak radzimy sobie z obowiązkami, jak jeżeli spóźniamy się z realizacją prostych zadań, to jest niemal pewne, że będziemy się spóźniać przy realizacji większych projektów. Jeżeli irytują nas drobne niedogodności, to będziemy mieli tendencję do załamywania się pod wpływem poważniejszych. Dlatego zawsze, kiedy próbujemy oceniać innych, kiedy próbujemy właściwie dojrzeć, jaka jest ich prawdziwa natura, prawdziwa osobowość, powinniśmy nie ferować wyroków tylko po, nie wiem, jednej godzinie czy jednym dniu, chociaż jest możliwe, żeby człowieka w jakiś sposób bardzo szybko poznać. Też często nasza intuicja, nasza podświadomość nam podpowiada, że coś z tą osobą jest nie tak lub wręcz przeciwnie, ta osoba jest warta tego, żebyśmy z nią nawiązali relację i żebyśmy z nią przebywali przez dłuższy czas. Niemniej jednak potrzeba zawsze właśnie dłuższego czasu, więcej czasu na to, żeby tą osobę poznać, ponieważ oznaki słabości naszego charakteru, ale również i siły naszego charakteru widać właśnie w skali czasu, a najlepiej, kiedy są trudne sytuacje i wymagające. I dlatego pozytywny i silny charakter to taki, który trzyma się swoich zasad, który nie ulega negatywnym wpływom, który chroni i pielęgnuje własne poglądy, działa z własnym sumieniem, stosuje się do ogólnie przyjętych norm społecznych i moralnych, nie przekłada własnego interesu nad interes grupy. I w jaki sposób my możemy pracować nad własnym charakterem, własną osobowością, nad własną postawą? Jest to proces zawsze długofalowy, jest to proces trudny, nie ukrywajmy. Jest to chyba najtrudniejsze, dlatego że pracujemy ze sobą. No jak trudno jest zmienić przynajmniej jeden nawyk, wie każdy z nas. Jak trudno jest wzmocnić przynajmniej jedną cechę naszego charakteru. Można to uzyskać właśnie poprzez regularną pracę. To, co mówią osoby, które pracowały nad sobą, które pracują, które się rozwijają. Ja jestem również tutaj zwolennikiem tego mechanizmu czy sposobu pracy nad własnym charakterem. Polega on na tym, że jednak doświadczamy jakiegoś trudu, że wprowadzamy trud w nasze życie, ponieważ trud ma zawsze większą wartość i w tym trudzie jesteśmy w stanie w jakiś sposób oddzielić się od tych naszych starych nawyków, tych niewłaściwych nawyków, jesteśmy w stanie je zmienić, ale tylko w jakiejś określonej skali czasu, więc podstawą jest tego, żeby w jakiś sposób obserwować siebie, żebyśmy byli w stanie wiedzieć, nad czym powinniśmy się skoncentrować. Czyli poznawanie siebie jest takim jakby pierwszym krokiem. Samoświadomość, tak?
Następnie stawianie sobie wyzwań, różnych, mniejszych, większych, ale robienie czegoś, co nas konfrontuje z naszymi słabościami, co nas konfrontuje z samymi sobą. Trud wprowadzania nawyków, codziennych nawyków, zdrowych nawyków, na przykład wczesnoporannego wstawania, trzymania się dyscypliny jakiejś takiej ruchowej czy treningowej, czyli aktywność w ciągu całego tygodnia, zachowania jakiejś racjonalnej diety. Takie zdrowe nawyki, trudne nawyki kształtują charakter, kształtują naszą osobowość, kształtują też naszą taką wytrzymałość na pokusy tego świata, bo niestety dostęp do wszelkich rozpraszaczy, które są w stanie nas odłączyć od silnych cech naszego charakteru, czy te cechy osłabić, jest bardzo dużo. Trud wyznaczania celów, to co mówię we wstępie do podcastu. Każdy wartościowy cel jest twoim sukcesem. Ale cel, żeby był wartościowy, powinien być zdefiniowany, jeżeli chodzi o to, co chcesz osiągnąć, w jakiej skali, jak chcesz to zrobić. Taka świadomość, że ten cel powinien być właśnie wartościowy. Trud cierpliwości i powściągliwości. Jak trudno być nam cierpliwym w obecnych czasach, kiedy chcemy mieć odpowiedź tu i teraz, kiedy chcemy mieć wszystko podane na tacy, kiedy trudno nam poczekać na cokolwiek wręcz, tak? Trudno nam być cierpliwym w naszych relacjach. Także trud cierpliwości i powściągliwości jest w stanie realnie twój charakter wzmocnić. Chyba jeszcze większy trud, przynajmniej dla niektórych, trud rezygnacji z używek, trud rezygnacji z tak zwanego fast foodowego jedzenia. Niech każdy sobie odpowie, na ile jest w stanie rezygnować z tych rzeczy, z których też możemy korzystać naprawdę do woli, bo są ogólnie dostępne. Ale z drugiej strony wszystkie badania naukowe potwierdzają, nie jest to dla nas zdrowe i w jakiś sposób odłącza nas również od tego, co wartościowe, odłącza nas też od tych części naszego umysłu, naszej psychiki, które pomagają nam się wzmacniać i rozwijać. W ten sposób, poprzez stosowanie takiego realnego trudu w naszej codzienności, w takie konfrontowanie się ze swoimi słabościami, wychodzenie z tego obszaru komfortu, ze strefy komfortu, w ten taki obszar, gdzie czujemy lęk, co już same w sobie jest oznaką, że należy to robić, bo tam, gdzie czujemy lęk, w nowych rzeczach powinniśmy to zrobić, jest, nazwijmy to tak bardzo ogólnie, programowanie naszego umysłu. Powtarzane nawyki w skali czasu, czyli te trudne nawyki generują powstawanie nowych połączeń neuronowych, a ta powtarzalność powoduje, że one się umacniają. I mamy sytuację, w której jesteśmy w stanie wdrukować nowe nawyki, nowe schematy funkcjonowania tak głęboko, że stają się one jakby naszą naturalną częścią i dzięki temu nasza natura ulega pewnemu zmodyfikowaniu.
Co warto zapamiętać z tego odcinka? Na pewno to, że osobowość i charakter to nie są synonimy, tak? To są różne obszary naszej psychiki. Osobowość jest bardzo głęboka, ma strukturę warstwową, jest czymś, czego nie jesteśmy w stanie kontrolować, na co nie mamy wpływu i ta nasza osobowość tak naprawdę, prawdziwa osobowość, ją widać właśnie w momentach, które są obarczone trudem, które są obarczone wysiłkiem, które są obarczone stresem. Wtedy widać prawdziwą osobowość człowieka i wtedy mamy tendencję do zachowywania się zgodnie z naszą naturą. Wtedy, kiedy widzimy, że ktoś zachowuje się dziwnie lub zachował się głupio, to jest niemalże pewne, że tak samo się zachował w podobnych okolicznościach. Warto zapamiętać, że prawdziwy charakter, prawdziwa osobowość człowieka i jego siła to jest tak jakby głębia pokazana w skali czasu. Zawsze w skali czasu widać, na ile człowiek ma, jaki charakter reprezentuje daną osobę. O sile charakteru decyduje nasza niezłomność, nasze niepoddawanie się presji, nasze nieuleganie emocjom, trzymanie się zasad czy ogólnie przyjętych norm, a słabość charakteru to jest postawa przeciwstawna, tak? Gdzie jest duża ilość, powiedzmy, niepewności, gdzie jest jakiś chaos, gdzie również nie jesteśmy w stanie radzić sobie z takimi podstawowymi trudami codziennej egzystencji. I warto też zapamiętać, że mamy realny wpływ na to, na kształtowanie naszego charakteru, również na pewne modyfikacje naszej osobowości poprzez stosowanie zasady codziennego trudu, codziennych małych wyzwań. Oczywiście na zasadzie małych kroków, ale robienie tego regularnie w skali długofalowej zdecydowanie przyniesie pozytywny efekt. Fajnie, że jesteś i dziękuję Ci za wysłuchanie tego odcinka. Jeżeli był on dla Ciebie wartościowy, to proszę udostępnij go swoim znajomym, tak aby również oni mogli stawać się lepszą wersją siebie, a projekt Lepszy Ty mógł realizować swoją misję edukacyjną. Zapraszam Cię do odwiedzenia profilu Lepszy Ty w mediach społecznościowych oraz strony internetowej www.lepszyty.pl, gdzie znajdziesz wiele ciekawych materiałów i treści. I w końcu zachęcam Cię do pracy nad sobą poprzez systematyczne stawianie sobie wyzwań oraz regularną edukację. Pozdrawiam serdecznie. Sebastian Żukowski.